Amarylis to roślina cebulowa, która bardzo łatwo kwitnie w mieszkaniu w pierwszym roku i kwitnie ponownie w drugim roku, pod warunkiem, że jest dobrze odżywiana. Jak widać, cebula amarylis jest w stanie kwitnąć bez wody i ziemi. To trochę to, co czasami spotyka się w sklepach ogrodniczych, gdy cebule są porzucane w ten sposób, więc kwitnie. Tylko w przyszłym roku ten sam amarylis nie zakwitnie. Wyda liście, jeśli zostanie przywrócony do wegetacji, ale nie da kwiatów. Wyjaśnienie, więc weźmiemy cebulę amarylis, więc niedojrzałą, użyjemy doniczki z gliny dość ciężkiej. Napełnimy ją ziemią, dobrą ziemią, podłożem uniwersalnym. Kładę moją cebulę w doniczce, przykrywam ją ziemią i dobrze ubijam. Tylko zauważyliście, że gdy amarylis się rozwija, są duże kwiatostany, które mogą spaść i się złamać, więc na przyszłość od samego początku włożę tam podpory. 5 dobrych podpór. Tutaj chodzi o podpory bambusowe i przywiązuję je do wierzchołka. W ten sposób nasza cebula amarylis, gdy się rozwinie, pęd kwiatowy będzie uwięziony między gałęziami i będzie mogła się utrzymać. Teraz, aby zachować nasz amarylis znacznie dłużej przez cały okres kwitnienia, będziecie go podlewać, ale nie dodacie nawozu. Gdy amarylis przekwitnie, obetniecie pęd kwiatowy, jeden lub dwa pędy kwiatowe, a ona nadal będzie miała swoje liście, więc od momentu, gdy amarylis zacznie mieć swoje piękne liście, będziecie ją podlewać, obficie podlewać, ale przede wszystkim będziecie ją nawozić. Proste wyjaśnienie jest takie, że nawóz ponownie odżywi cebulę, pozwoli jej się powiększyć. Gdy dobrze się powiększy, po kilku tygodniach liście zaczną żółknąć, pozwolicie jej odpocząć, będziecie ją mniej podlewać, a od następnej jesieni, gdy znów zacznie rosnąć, rozwinie kwiaty przed liśćmi.